Dobra, to na dzień dobry wam powiem, jakie występują medykamenty i jakie działają. Są też takie, które super nie działają, nie wiem, po cholerę są. No to generalnie opatrunek to wiadomo, do tamowania jakichś tam lekkich ran, bandaż elastyczny do jakichś cięższych ran, albo, że tak powiem, wyskoczy wiadomo, że ktoś krwawi z kilku ran. No, no, morfina wiadomo uśmierza ból, no i ona się objawia tym, że macie super białą obwódkę i też no gorzej lekko widzicie, ale tylko leciutko. No adrenalina no to pobudza tam akcję serca, dzięki czemu osoba nieprzytomna odzyskuje ją. I ktoś mi pałka zrobił i zareagowany. Dobra, medkit. Ja pierdzielę. S K, kurwa.
Nie ma slotu.
S K?
Tak, sorry za spóźnienie.
Slotów nie masz.
Dobra, medkit to taka super apteczka, dzięki której uzyskujemy sprawność. No, zazwyczaj ją nie będziecie podawać każdemu, ponieważ no, ich jest jak najmniej. I po prostu zazwyczaj będziecie podawać osobom jakiś tam potrzebującym, typu ktoś dostał w nogi, nie może chodzić, albo ktoś dostał w ręce i nie wiem, mu la-, lata ta broń, że nikogo nie ustrzeli. Jak to ktoś powiedział, nawet nie ustrzeli powietrza.
Mój tekst.
Haha. I wiadomo, jak tam jakaś osoba leciutko ranna jest, nie potrzebuje tego, no to wiadomo, nie daje. Jak jakaś osoba była, nie wiem, na przykład dwukrotnie, trzykrotnie ranna, no to wiadomo, ty nawet jak, że tak powiem, może chodzić i ręce jej się nie trzęsą, to też jej podajemy to. I opaska uciskowa, no to opaska uciskowa to tam też można powiedzieć, że tamuje krwawienie, no trzeba ją zdjąć po kilku minutach, nie wiem dokładnie po ilu. Niby jest to super napisane, że po pięciu, ale nie wiem, czy to prawda. E, bo ja się ją jakoś rzadko uży-, używam. Ale jak zazwyczaj używam, no to zdejmuję ją, nie wiem, po kilku dosłownie sekundach, no typu, nie wiem, koleś był na środku pola, tam no, rzucili granat dymny, to ja daję mu tą opaskę uciskową, zdejmuję go stąd zasłonę i zdejmuję opaskę uciskową i tamuję krwawienie.
I tak to mniej więcej wygląda. No co tam jeszcze? Jest super też zastosowany niekiedy moduł, że tylko medycy mogą podawać jakieś środki odurzające właśnie typu morfina, adrenalina i medkit. No i generalnie wtedy jesteście, że tak powiem, no bardzo ważni, ponieważ no, jeśli jak, jak wszyscy medycy padną, no to generalnie misja zazwyczaj się kończy niepowodzeniem, ponieważ się wycofują wszyscy.
To jak wczoraj.
No.
To chyba jeszcze jeden medyk żył.
No z Alfy, a o brawo nikt.
A jak, wiadomo.
No ale mniejszy.
No w każdym razie, no tą regułę można fajnie nagiąć, no niestety może nie aż tak fajnie. Jak występuje jakiś um, pojazd medyczny, czy to kołowy, czy to lotny, typu jakiś tam śmigłowiec medevac. Bo no wiadomo, to tam przy takich szpitalach polowych lub pojazdach będziecie mogli podać to. No wyjątkiem jest taki medkit. No medkita będzie, że tak powiem, musiał ktoś wam podać. Nie musi to być osoba też przeszkolona medycznie, tylko no po prostu zwykły żołnierz. Hmm, co tu jeszcze dopowiedzieć? Siebak.
Mm.
Kameron.
Nie no, może, że nie ma tego. Że nawet jeśli nie ma modułu pełnego leczenia, to przy medewaku zawsze, no, każdy będzie w pełni wyleczony.
A w, a w polu nie.
Wczoraj był z tym problem. No.
A w polu do ilu? osiemdziesiąt procent było, tak?
E, tak, tak. No jeśli nie ma modułu oczywiście pełnego leczenia w polu.
Mhm.
Czasami nawet, że tak powiem, jak ten jest moduł, to no i tak jakiś te, w tych stu procentach nie jest osoba w pełni wyleczona. Nie, co tam dalej? A, jeszcze te zasrane jęczenie. Generalnie osoba, jeśli została, że tak powiem, uleczona w polu i nawet jak występuje ten moduł super, to zazwyczaj <laughs> może się to objawiać jej jęczeniem podczas walki. I zazwyczaj wtedy nie, ktoś myśli, żeby sprawdzić kogoś, bo ktoś jest ranny, no to od razu wam powiem, że no stuprocentowe wyleczenie właśnie tylko w szpitalu polowym macie i no i gdy zostanie wylecz-, wyleczenie przy takim szpitalu polowym, no to nawet nie będzie tego super jęczenia.
Kwestia taka, czy tam zastosowanie to morfina, adrenalina, czy adrenalina, morfina, czy kolejność ma znaczenie.
Ma. Duży.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o kolejność, to na początku najlepiej podać morfinę, żeby uśmierzyć ból. Adrenalina jest właśnie po to, żeby...
I żeby nie zemdlał znowu.
Tak, bo możesz podać adrenalinę, ale jak nie będzie miał morfiny, to może znowu zaraz stracić przytomność, trzeba będzie znowu podać adrenalinę. Także lepiej.
No i jeśli podacie adrenalinę krwawiącemu, no to wiadomo, wykrwawi się.
Ale czasami chyba też...
No nie, no to pierwsze to jest zatamowanie krwawienia, to jest priorytet.
No, no, dokładnie.
A czasami nie jest tak, bo miałem parę razy taką sytuację, że ktoś zemdlał, ale wystarczyła sama adrenalina, a, i potem nie miał w ogóle białej obwódki, ani nie mdlał potem.
Zależy, jakie obrażenia otrzyma. Czasami jest tak, że nie wymaga morfiny.
Czy... No zawsze. <laughs> Zawsze wymaga, no ktoś musiał po prostu ją podać.
Zawsze.
No to lepiej najpierw adrenalina.
No nie, jak na przykład spadniesz szelką, to wtedy masz tylko szok, tak? I możesz zaraz zemdleć, ale nie krwawisz jakoś specjalnie, chyba że oberwałeś. To mi się akurat często zdarza, że potrzebuję tylko morfiny, mogę lecieć dalej. I wcale bandaży nie potrzebuję.
No mówię o adre- adrenalinie. Chyba. Tak?
Co?
Ktoś mówi, że potrzebował ktoś tylko adrenaliny.
No.
Morfiny.
Tylko adrenaliny. Miałem taką sytuację,
No.
Aha, a to, to pierwsze słyszę.
że po podaniu adrenaliny gość wstał, no i nie było żadnych objawów bólu.
To ktoś mu już podał, no, w wiosce.
Bo sam sobie podał, no.
Mm. Co tu jeszcze miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć? A no, no wiadomo, tam pierwszą rzecz, jaką robicie, to to wiadomo, to tamowanie, później morfina, adrenalina i ewentualnie medkit. Yy, przy czym jak podacie na przykład, jak zatamujecie komuś tam krwawienie, to nawet technicznie wam mówiąc, to jak podacie adrenalinę, a później morfinę, to później może coś takiego wykryć, że po prostu tej adrenaliny, że tak powiem, jakbyście nie podali, to tak może to wykryć. W sensie, no nadal będzie podświetlona ta super opcja i niekiedy to tak jednak lepiej podać tą morfinę. I co tu jeszcze?
Kwestia dwóch tych bandaży, że jeden jest elastyczny, a drugi jest opatrunek, nie?
No, żeby się nie ruszać, żeby, żeby, żeby mu, żeby mówić do leczącego, co mu podajecie, i żeby leczący się nie ruszał.
No to jest od rodzaju krwawienia.
Ta była jakaś tam...
Musicie go uświadamiać.
To była tam jakaś tam jakaś sytuacja, że ktoś kogoś postrzelił, co nie, no tam medyk był. I zamiast, nie wiem, klikał właśnie te zbadaj opcje, lewym przyciskiem myszy, ktoś tam mu ociekł, ta interakcja mu znikła i przez to wystrzelił. Tam komuś się kiedyś zdarzyło.
Pamiętam to. Sam rannego przyniosłem do medyka i akurat medyk go łatał i leczący się ten, ten co się był, odsunął się i dostał prosto w głowę.
No ogólnie zasada, trzeba im mówić, że słuchaj, nie, nie ruszaj się, lecz, jeszcze cię leczy, jak skończę, to ci powiem.
Znaczy to chodzi o to, że jak pacjent się ruszy, to zmarnujecie po prostu morfinę albo adrenalinę.
Tam medyk. No.
Znaczy też
Znaczy, y, może nie, bo to się poda i tak, ale no jest, jest na pewno kwestia, żeby się nie ruszać, bo nieraz mi się zdarza, że e, ludzie nie słuchają, co się do nich mówi i po prostu dziesięć metrów ode mnie już jest, kiedy mu kończę podawać, tak?
to się ta...
Tak, powiem, no też mi się takie zdarzało w sytuacji, że ktoś po prostu uciekł, no ale no, że tak powiem, ten pasek nadal szedł i się ta morfina, adrenalina podała, czy tam nawet niekiedy medkit. Zdarzały się też takie super sytuacje, ktoś odbiegł, jeszcze miałem to całe okienko menu, kliknąłem medkit i mu na dystans tego medkita podawałem.
Arma.
Niezła technologia.
Tak.
Nano, nano.
Włożył strzykawkę do lufy, wystrzelił. W dupę.
Tak się będzie leczyło w armii, armii cztery.
Mateo, opatrywanie siebie i rannych, bo to bolączka nowych jest. Jak widzę, to ostatnio to widziałem kilka razy, że zostali i się upatrują na polu pod ogniem, albo kogoś upatrują na polu pod ogniem.
O właśnie, też tak tutaj wam powiem. No w przypadku, gdy... No jeszcze o tym też opowiem, żebyście, <laughs> tak powiem, na środku pola się nie, nie leczyli. Tak powiem jeszcze, no jak macie super sytuację, że wy jesteście medykiem i, no i ktoś jest ranny, co nie? To wiadomo, że pierw wy musicie się uleczyć, ponieważ no, jeśli się nie, nie uleczycie, to po prostu no, możecie do, stracić przytomność i, że tak powiem, na nic się nie zdacie. Zwłaszcza gdy nie jest super rzeźnia i zostało was trzech i wy jesteście tym jedynym medykiem. To w ogóle będzie do dupy. Kolejna rzecz, no to wiadomo, no zanim, że tak powiem, się opatrzycie, to jak wy dostaniecie tą kulę, to też tam trochę minie czasu. Oczywiście w zależności jak mocno zostaliście. Więc no wypadałoby przynajmniej, nie wiem, gdzieś się schować, wycofać się i takie tam rzeczy, albo rzucić nawet ten granat dymny. Tam no ileś tam sekund minie, zanim wy po prostu stracicie tą przytomność. No a przez ten czas no, no nawet zdążycie się wycofać i możliwe, że no, zatamujecie sobie krwawienia, albo ktoś inny ewentualnie, jeśli zdążyliście się właśnie wycofać. Kolejna rzecz to też z tym rannym, co nie, no nigdy nie mówcie, że ranny jestem ja, ponieważ no to fajna informacja, no może ja akurat tutaj znam większość ludu, że tak powiem, głosy, ale no nie każdy tak ma. Generalnie no lepiej było powiedzieć nikiem, kto jest ranny, niż tylko słynne ja. Przy czym też z tym tamowaniem na środku polu, no wiadomo, jeśli nie ma granatu dymnego, to wiadomo, wycofujecie się, gdy jest ten granat dymny, to ewentualnie możecie sobie podać tą, tylko jeden taki bandaż, tylko po to, żeby no później <laughs> ktoś był w stanie was uratować, ponieważ no jeśli dostaliście cholernie ciężko, jak padniecie, to no, może się taka zdarzyć sytuacja, że nawet medyk do was nie dobiegnie, a wy już tam wykrwawicie się.
Opaska się szybciej niż bandaże podaje?
Opaskę się właśnie chyba podaje, że tak powiem, to jest taki sam czas, tylko no, różnica jest taka, że niekiedy jak dostaniecie mocniej, to jeden bandaż może nie wystarczyć, a taka opaska uciskowa na jakiś czas wystarczy.
Aha, okej.
Dobra, chyba na razie tyle. Tam resztę dopowiem później. No dobra, macie z tyłu kukły. I generalnie będziecie leczyć na maksa. No, o tym już tam mówiłem jak co i jak. Niech każdy podejdzie do jednej. Chyba wystarczy dla każdego. Że nie mam pistoletu.
O, zrespiłem się.
Nie ma.
Tak, o, to moja kukła.
Jedna jest wolna jeszcze, po prawej.
Strzelasz.
Mamy opatrywać już?
Ta, ta.
Chyba ci padnie.
Jeszcze tutaj
Ile razy za kukłę robiłem, ile razy się umierało.
Sugeruję, żeby przed leczeniem kogoś się położyć albo schować broń, bo jak Mateo mówił, może się zdarzyć, że wystrzelicie.
Tak, lecząc na leżąco dwa razy dłużej podajesz medykamenty.
No, przed chwilą Szok mówi, żeby się położyć.
Do ogniem,
Jeśli jesteś pod ostrzałem.
Gotowe.
Jeśli masz możliwość...
Loki gotowy.
Właśnie o tym zapomniałem też powiedzieć.
Sak, chowaj broń, w sensie dwa razy kontrol.
Okej, cały.
Nie wystarczy zabezpieczyć?
No czasami możesz zapomnieć, nie?
Aha, okej.